Cześć, witajcie! O dzisiejszym utworze Zofia Lissa, bardzo znana pani muzykolog wtedy, powiedziała, że jest to czołowe dzieło realizmu socjalistycznego.
Life is peaceful there in the open air.
W życiu nie słyszałem większej głupoty. No, Lutosławski po prostu napisał taki utwór, jak wtedy potrafił, z takich technik, gdzie dużo innych utworów pisał, które były fenomenalne. Więc jeżeli kiedyś zastanawialiście się, co się stanie, jak połączycie takie ludowe pieśni Mazowsza, formy i techniki barokowe i to wszystko jeszcze będzie w ogóle we wszechobecnym komunizmie pływało, to pooglądajcie ten odcinek. Ja jestem Mateuszem Rusowiczem, a wy oglądacie kanał Mrus Talks. Musimy zdać sobie sprawę, że wtedy w życiu Witolda Lutosławskiego było bardzo, bardzo ciemno. W sensie trzy wojny były za jego życia i kiedy ta ostatnia, najkrwawsza i najstraszniejsza się skończyła, to zaczął się komunizm i nawet coś napisał wtedy fajnego i zostało to zmiażdżone, został po prostu zbity przez to w zasadzie. I już trochę sam nie wiedział, co zrobić. Jest trochę dziwne, że kiedy młody polski dyrygent Witold Rowicki zaproponował mu napisanie utworu, tak rzucił się w wir pracy, tak go to wciągnęło i powstał tak szokująco wyśmienity utwór. 26 listopada 1954 roku koncert na orkiestrę miał swoją premierę w sali warszawskiej Romy. I było to niesamowite wydarzenie. Odtąd zachwycił wszystkich, rzucił na kolana wszystkich.
What do you mean, everyone?
Do dzisiaj jest w repertuarze największych dyrygentów na świecie i gości na najważniejszych salach koncertowych. Ale pójdźmy do samego utworu. Sam utwór ma trzy części i są one oparte na melodiach folkloru tylko jednego rejonu, Mazowsza.
Ciemna nocka
Pierwsza część jest oparta na piosence A czyje to kuniki, przynajmniej pierwsza część pierwszej części. Kanon, dawna barokowa forma kanonu, gdzie głosy powtarzają po sobie w określonym interwale. I tutaj ciekawe jest to, że raz, że te głosy mają ten temat i w pauzach tego tematu są bardzo ciekawe, różne rozbudowane kontrapunkty, ale druga sprawa jest taka, że kiedy skończą grać, to zostają na tym dźwięku i wchodzą do tła momentalnie. I to tło się robi coraz bogatsze, pojawiają się nowe warstwy na nim i ono jest coraz obszerniejsze. I jakby mamy już wtedy jasną tapetę się dzieje i na tym się różne rzeczy wydarzają w tym czasie muzyczne. To jest ta bardzo ważna część A. Ale też pierwsza część w ogóle ma bardzo wyraźne cięcia, więc łatwo śledzić formę i składa się z trzech różnych części A, B i C.
I jeżeli by popatrzeć, jak cała część się układa, to ona jest tak. Uwaga, trzymajcie się mocno. A, B, C, B, C, B, A. Napisałem to dla Was nawet, bo to trochę trudne. I tutaj widzimy te części A są najważniejsze, zaraz sobie o nich powiemy, a tych części B, C jest po prostu bardzo dużo, one są króciutkie, więc one jakby same są taką środkową częścią tej części. I co więcej, tutaj na środku jest oś symetrii w środkowym B. Bardzo mocno widać nowoczesność języka muzycznego Lutosławskiego, ale też trochę w tym, że zaczyna się już od bardzo mocnego zgrzytu. Zaczyna się takim trochę trzęsieniem ziemi. Kontrabasy mają mocny, gruby burdon, na tym są jeszcze kotły takie nieznoszące sprzeciwu i na tym jest melodia, tylko że melodia zaczyna się od dźwięku F, a burdon to jest dźwięk fis, więc na samym początku mamy po prostu zgrzyt sekundy, który w ogóle jest wkomponowany w podstawę tej całej faktury muzycznej. I ten burdon początkowy, w ogóle na początku to narasta coraz bardziej, jest coraz więcej warstw, aż jest tego bardzo dużo, a to końcowe A tak naprawdę schodzi w dół i powoduje, że ten gruby, mocny, agresywny burdon jest tak naprawdę taką chmurką dźwiękową na samej górze, on gdzieś wisi cały czas w powietrzu i to tło nie jest takie ziemiste i grube, tylko to tło robi się również mgłą, która się pojawia w tle za drugim powrotem tej wersji A. Zanim powiem o drugiej części, to jeżeli Wam się podoba ten film, to mam do Was jedną prośbę. Pokażcie go znajomym albo udostępnijcie u siebie, żeby dużo osób się o nim dowiedziało. Druga część to jest Capriccio Notturno e Arioso, czyli po polsku Nocny Kaprys i Aria. I Nocny Kaprys mieni się, skrzy, błyszczy różnymi barwami. Naprawdę jest taki nocny i kapryśny. Ale powiedziałem, trochę tak jakby wróżki trzepotały swoimi skrzydełkami. I mówię o tym dlatego, że jest taki drugi utwór, który właśnie takie coś opisuje. Jest to uwertura do Snu nocy letniej Feliksa Mendelssohna, która ewidentnie ma taką paralelę w tym miejscu.
Bardzo dobrze widać też tutaj francuskie myślenie Witolda Lutosławskiego, czyli myślenie wysublimowanym kolorem, wyszukaną barwą, co na przykład widać w łączeniu instrumentów. Ksylofon gra razem z fletem piccolo, a harfa gra razem z tamtamem, czyli takim dużym gongiem. I ta część arioso, środkowa, jest mocna, jest dosadna i jest no, niezbyt śpiewna. To jest ciekawe, bo jednak aria nawiązuje do śpiewu, a tutaj Lutosławski dał coś takiego bardziej jakieś oświadczenie niż śpiew. Powiedzmy sobie jeszcze dosyć szybko, co to jest w ogóle ten koncert na orkiestrę, bo o tym nie mówiliśmy. Koncert to mam nadzieję, że już wiecie. Szczuru chyba jeszcze o tym nie mówił, ale jeszcze powie, to wtedy wrzucę tutaj w formach. Koncert to jest taka forma muzyczna, gdzie jest jeden solista. On gra na fortepianie, skrzypcach, oboju, klarnecie, obojętne na czym. Przed orkiestrą stoi jeden solista, który jest gwiazdą wieczoru i który ma nas olśnić swoimi umiejętnościami muzycznymi. A cała orkiestra mu tylko i wyłącznie towarzyszy, mu jakby pomaga stworzyć taki nastrój, żeby nas wszystkich rzuciło na kolana. No ale tu jest koncert na orkiestrę. Taką formę wymyślił w ogóle Bela Bartok, napisał fenomenalny koncert na orkiestrę i pomysł jest taki, że solisty nie ma, że orkiestra jest solistą, czyli że w orkiestrze jest bardzo dużo materiałów solistycznych. Instrumenty bardzo często grają po prostu pojedyncze, bardzo ważne solówki. Jest jeszcze drugi aspekt. Kiedy jest długa fraza do zagrania, na przykład grałaby ją trąbka, to w tym momencie jest podzielona na trzy części i każdą część gra inna trąbka. W sensie są trzy trąbki na przykład w orkiestrze i nie ma tak, że jestem trzecim trębaczem, więc mam wolne, tylko też muszę zagrać swoją solówkę. I dźwiękowo to ma też takie przełożenie, że ta jedna fraza zmienia swoje brzmienie, bo każdy instrumentalista ma trochę inny dźwięk i każdy trochę inaczej czuje i rozumie muzykę. Część trzecia wreszcie. Część trzecia, czyli Passacaglia, Toccata i Chorał. Trzy barokowe formy. A to za chwilę do tego przejdziemy. Ciekawe jest to, że w tej części, w ogóle w tym utworze, widać zalążek tego, co potem Lutosławski przerodzi w formę dwuczęściową, taką pierwszą, która nas wprowadza i drugą, która jest ważna.
Bo część trzecia tego koncertu jest dłuższa niż dwie poprzednie razem wzięte. Jest bardzo rozbudowana, dosyć zagmatwana, formalnie ma bardzo dużo odcieni, odcinków, meandrów i ślepych uliczek, dlatego ja wam to trochę zredukuję do takiego prostego szkieletu, że można było się łatwo zorientować w tym, jak tego słuchacie. Zaczynamy od Passacagli. Passacaglia to jest taka barokowa forma wariacji, gdzie w basie zawsze słyszymy to samo, słyszymy temat. I na tym temacie inne głosy improwizują na początku, a potem już się zapisywało właśnie kolejne wariacje. Grają inaczej, grają w innych rytmach, grają inne melodie, ale bas jest zawsze, wiecznie, niezmiennie ten sam. I u Lutosławskiego słyszymy taki rzut Passacagli 18 razy. Przy czym u niego to jest jeden łuk, jest coraz intensywniej, jest coraz więcej, jest coraz głośniej, ale też jest coraz wyżej, co ciekawe. Ta passacaglia nie zostaje w basie, tylko się pnie coraz wyżej, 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 aż do po prostu wysoko brzmiących instrumentów i kiedy dominuje całość. Jest owszem oparta też na melodii ludowej, jak dużo fragmentów tutaj, ale bardziej interesujące jest chyba to, że niektórzy widzą tutaj zalążek formy łańcuchowej. Przede wszystkim w kontrapunktach, czyli jak mamy rzut passacagli, to zazwyczaj mieliśmy kontrapunkt, jeden rzut, jeden kontrapunkt, drugi rzut, drugi kontrapunkt, a tutaj te kontrapunkty nie znają granic. One się pojawiają w jednym fragmencie, potem jak się zmienił, zaczął się nowy rzut, to się tym nie przejmują, zamierają w innym, pojawiają się gdzie indziej, aż w końcu dochodzi do tego nabudowania. Po passacagli jest toccata. Toccata to jest taka barokowa forma przygrywki, wstępna, więc tutaj możemy się spodziewać czegoś, co jest łącznikiem i tak dokładnie jest. Wiemy to po tym, że nie ma żadnej melodii, która dominuje cały ten fragment tokaty. Znaczy jest ta tokatowa, czyli taka stukana, bo to jest takie, dokładnie to nam się kojarzy z tokatą. Jest bardzo duża repetytywność, powtarzalność dźwięków, jest witalizm, jest taki charakter intensywny. On jest bogaty, intensywny, wielobarwny, dużo tam się dzieje, ambitne harmonie. Ale nic tam nie dominuje. I przerzedza to się pod sam koniec tych różnych ambitnych i często zgrzytających dla nas harmonii. Nagle przejaśnia się do jednego prostego, czystego akordu Es-dur. I to jest szokujące. To jest punkt startowy dla chorału. Dla chorału, który jest gigantycznym kontrastem, który jest czysty, przejrzysty, jasny. I ten chorał jest powtórzony 3 razy, delikatnie, wysublimowanie, nawet jak cała orkiestra go gra, to gra w niskiej, cichej dynamice.
I potem po nim następuje rozbudowane, szalone, rozbuchane przetworzenie. Coraz bardziej intensywnie, aż do wielkiego, triumfalnego powrotu chorału w kulminacji całego utworu tak naprawdę. Po nim następuje brawurowa i zjawiskowa, rzucająca nas na kolana koda i tak utwór się kończy. Powstała kompozycja oparta na melodiach ludowych, na dawnych formach, ale nowoczesna, nasycona nowym językiem muzycznym, tętniąca życiem i wielobarwna. A mimo to Lutosławski powiedział, że jest to świadectwo tego, jakie utwory mogę pisać, ale nie jakie chcę pisać. I to był ostatni utwór w tym nurcie. To był utwór podsumowujący wszystkie jego poprzednie doświadczenia i zamykający pierwszy jego okres twórczości. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia.